Dzień dobry, dzisiaj chciałbym porozmawiać o czytaniu Biblii. Otwórzmy Księgę Psalmów na Psalmie pierwszym. Czytanie Biblii, jak często ją powinniśmy czytać, czy powinniśmy ją czytać i tego typu sprawy. Okej, Psalm pierwszy. Szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą bezbożnych, ani nie stoi na drodze grzeszników, ani nie zasiada w gronie szyderców, lecz ma upodobanie w zakonie Pana i zakon jego rozważa dniem i nocą. Także szczęśliwy, czy też błogosławiony, bo to słowo jest także w innych tłumaczeniach jako błogosławiony, jest mąż, który nie robi wiele złych rzeczy, jak to pisze, i który robi kilka dobrych rzeczy, między innymi studiuje słowo Pana dniem i nocą, czy też rozważa je. To oczywiście chodzi o to, nie znaczy, że musisz dniem i nocą czytać Biblię cały czas. To chodzi o to, że musisz mieć szczere serce, jeżeli chodzi o Słowo Boga. Biblia to jest Słowo Boga, to jest najwspanialsza książka, jaka w ogóle jest. To jest list do Boga, od Boga do ludzi. To jest list do ciebie, to jest twój prywatny list do ciebie, osobisty list i oczywiście także list do całej ludzkości. Także warto, sądzę, wiedzieć, co jest w Biblii. Oczywiście bardzo często zdarza się, że rozmawiamy z ludźmi i czasami ludzie parafrazują Biblię, ale to nie jest dokładne. Ludzie nie zdają sobie czasami sprawy, że pewnych rzeczy w Biblii nie ma, a niektóre rzeczy, że w niej są. I bardzo ważne jest, abyśmy poznali dobrze Biblię, abyśmy potrafili ludziom powiedzieć, że może czasami się mylą w tym fragmencie. A tutaj może zapomnieli o czymś bardzo ważnym. I naturalnie Bóg pisze w tym psalmie, jeżeli Bóg pisze, sporo jest fragmentów Biblii o tym właśnie, że naprawdę warto znać Biblię. Jest to samo sobie, przynosi to błogosławieństwo, ponieważ wiemy dokładnie, jak postępować. Jeżeli Bóg dał nam tą, możemy to powiedzieć śmiało, instrukcję obsługi, na pewno instrukcję obsługi człowieka, na pewno chciałby, abyśmy ją dobrze poznali. W tej książce jest wszystko. Jak możesz otrzymać szczęście, jak możesz otrzymać zadowolenie, pokój, cokolwiek. Ty wymień, to tam jest. Także błogosławiony człowiek nie ten, który ma najlepszy samochód, nie ten, który ma najwspanialszą rodzinę i tak dalej, tylko ten, który studiuje zakon Pana dniem i nocą. Bo naturalnie, jeżeli studiujemy zakon Pana, jeżeli poznamy się na nim, jeżeli będziemy wiedzieli, co jest dobre, a co jest złe według Boga, to wszystko i tak otrzymamy od Boga. I będziemy mieli bardzo solidną podstawę, prawda? Wybudujemy swój dom na skale, jak to Jezus Chrystus nazywa, czyli i tą skałą oczywiście jest Jezus Chrystus. Aby to zrobić, musimy znać Instrukcji obsługi człowieka, czyli Biblii oczywiście. <clears throat> Wers trzeci. Będzie on jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód, wydające swój owoc we właściwym czasie, którego liść nie więdnie. Okej, bardzo fajny fragment. Oczywiście, jak powiedziałem wcześniej, w Biblii sporo pisze na ten temat. Otwórzmy może Biblię na Ewangelii Świętego Mateusza. Ewangelia Świętego Mateusza 13, wers 31. Znana historia bardzo. Inne podobieństwo podał im mówiąc, podobne jest Królestwo Niebios do ziarnka gorczycnego, które wziąwszy człowiek, zasiał na roli swojej. Jest ono co prawda najmniejsze ze wszystkich nasion, ale kiedy urośnie, jest największe ze wszystkich jarzyn. I staje się drzewem, tak iż przylatują ptaki niebieskie i gnieżdżą się w gałęziach jego. I to jest dokładnie z nami. W momencie, kiedy otrzymujemy Ducha Świętego, Duch Święty w Biblii jest opisany jako ogień. Ogień symbolizuje Ducha Świętego. Czytanie Słowa jest tlenem, możemy tak to nazwać na pewno. I naturalnie wiemy, że w momencie, kiedy ogień ma sporo tlenu, on się będzie o wiele lepiej palił. Będzie cieplejszy, będzie jaśniejszy, cokolwiek. Także będzie same pozytywne rzeczy. I naturalnie w momencie, kiedy będziemy znali Słowo, kiedy będziemy go więcej czytać, staniemy się jak to drzewo, prawda, które będzie, jak to ziarenko, które stanie się drzewem, ponieważ naturalnie będziemy więcej rośli, będziemy poznawali naszego Boga. Bóg, który Ciebie powołał, który dał Ci Ducha Świętego, nie chciałbyś Go znać lepiej. I w ten sposób Go można znać. To jest pierwszy krok. Dobra znajomość Biblii. Ja zawsze polecam, to już taka praktyczna rada, warto sobie codziennie usiąść i poczytać, nawet gdy czasami nie mamy ochoty, usiąść sobie, przeczytać sobie może psalm i się nad tym zastanowić. Także polecam bardzo. Także Biblia jest absolutnie bardzo istotna. Jak powiedziałem, chrześcijaństwo to jest podstawa. Nie możemy bazować chrześcijaństwa na niczym innym, po prostu jest to bazowane na Biblii, na zasadach, które Bóg nam dał. W Starym Testamencie Bóg dał ludziom zasady, z których się nie wywiązali. W Nowym Testamencie dał nam także i zasady troszkę innego typu. I jeżeli znasz dobrze Biblię, będziesz się z nim wywiązywał. <clears throat> Otwórzmy Biblię na 2 Tymoteuszu 3,16, drugi list świętego Pawła do Tymoteusza 3, wers 16. Tu pisze, czym jest Ewangelia, prawda? To jest bardzo ważny fragment. Całe Pismo, całe, nie jego fragmenty, to jest ważne, całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Także to jest, <clears throat> mi się wydaje, dosyć ważny fragment, bo bardzo często Ludzie myślą, a jaki fragment jest od Boga, jaki nie jest od Boga. Jedni mówią, o, Ewangelia Świętego Jana jest od Boga, ponieważ Jan był obecny. Ewangelia Świętego Mateusza czy Marka już nie, bo ich tam nie było na tym miejscu. Cała Ewangelia, całe Pismo jest natchnione przez Boga. Każde jedno słowo. Także nie możemy sobie wybierać, co nam się podoba, a co nie. <clears throat> I oczywiście, jeżeli będziemy traktowali słowo poważnie, będziemy rośli w duchu, będziemy jak to drzewo, o którym przedtem czytaliśmy, czy też jak to nasiono, które się stało tym drzewem. Musimy traktować Boga poważnie i Jego słowo. Także Biblia pisze o wielu rzeczach, porusza wiele tematów i czasami porusza tematy w kółko. I czasami zastanawiam się, dlaczego Biblia cały czas pisze o tym samym. Dlaczego? I to jest dosyć fajny fragment, jeżeli chodzi o samo przypominanie, dlaczego Biblia przypomina nam pewne rzeczy. I otwórzmy Biblię na drugim liście Świętego Piotra 1, rozdział 1, wers 12. Dlatego zamierzam zawsze przypominać wam te sprawy, chociaż o nich wiecie i utwierdzeni jesteście w prawdzie, którą macie. Także to pisze Piotr. Wiem, że wiecie o tym. Gdy czytam Biblię, czasami mówimy, dlaczego to pisze tyle razy? I Piotr też o tym wiedział. Pisze, ważne, aby sobie przypominać pewne rzeczy. Ważne, abyśmy cały czas czytali, aby te rzeczy stały się w nas, w naszym sercu, wyryte w naszym sercu bardzo mocno, abyśmy dobrze znali prawdę, abyśmy wiedzieli, co w Biblii jest i czego w niej nie ma. Bo jak powiedziałem wcześniej, zdarzają się ludzie, którzy mówią różnego typu rzeczy o Biblii, co w niej pisze i tak dalej. Później okazuje się, że tego wcale w Biblii nie ma. I jeżeli ją będziemy dobrze znali, będziemy potrafili to na miejscu tego typu fałsz, czy też kłamstwa, prawda, od razu wykryć. Okej, wers 13. Uważam zaś za rzecz słuszną, dopóki jestem w tym ciele, pobudzać was przez przypominanie. Czyli znowu mówię, znowu ja chcę przypominać cały czas. Wiedząc o tym, iż rychło trzeba będzie rozstać się z życiem, tak mi to zresztą Pan nasz Jezus Chrystus objawił. Dołożę też starań, abyście także po moim odejściu stale to mieli w pamięci. Także Biblia porusza wiele ciekawych tematów i one się często powtarzają po to, aby nam przypominać. Jeżeli Bóg uważa, że powinien i chce nam przypominać, to sądzę, że też powinniśmy sobie przypominać, powinniśmy czytać Biblię jak najczęściej możemy. Pamiętajmy, jest to tlen dla naszego ognia, który jest w nas. Jeżeli będziemy więcej czytać, ten nasz ogień naszego Ducha Świętego będzie o wiele mocniejszy, będzie Będzie wspaniale się palił, będzie ciepły i jasny. Także dlatego czytanie Biblii jest bardzo ważne. Modlenie tak, oczywiście także jest bardzo ważne, dlatego zapraszam, jeżeli chodzi o zapraszam do mojej nauki pod tytułem Modlitwa. Ale jeżeli chodzi o czytanie, to jest tak, że jest to, jak powiedziałem wcześniej, jest to część tych dwóch elementów modlenia się i nie oczywiście czytania. Te dwa elementy powodują, że duchowo będziemy rosnąć i będziemy dobrym świadectwem. I to jest to, czego Jezus Chrystus od nas chce i naturalnie to samo w sobie już spowoduje, że będziemy mieli więcej błogosławieństw w naszym życiu. A oczywiście każdy na pewno chce mieć więcej błogosławieństw. Ok, na tym koniec na dzisiaj. Dziękuję. Do zobaczenia.